Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, trzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Oto słowo Pańskie. Parę takich myśli, abyśmy się nie dali nabrać na naszą wizję nieba, na naszą wizję Pana Boga i tego, co święte, bo czasami nawet w wierze może nam się wydawać, że to, co Pan Bóg nam mówi bardzo wyraźnie, nie do końca działa, bo my mamy jeszcze coś do dodania i do powiedzenia. Pan Bóg mówi, zrób to, a my powiemy, zrobię, ale trochę inaczej, bo ja tu żyję i wiem lepiej. Panie Boże, doceniam to czy tamto z Twojej strony, ale ja jeszcze coś dodam do tego. Pan Bóg mówi, nie dodawaj, zrób to, co Ci powiedziałem, bo pamiętajcie, nie słuchać to jest, że nie zrobi się tego, co było powiedziane najprościej. Nie słuchać znaczy, że zrobi się to nie do końca tak, jak było powiedziane. I nie słuchać Pana Boga może też znaczyć, że zrobi się to 10 razy lepiej od Niego. On tak nie powiedział. Powiemy, ale co może chcieć? Ja chciał tyle, a ja mu dałem tyle. Pamiętajmy, że mądrość Boga i miłość jest nie do podrobienia, do zastąpienia i nie do pobicia, nawet jakby się nam wydawało, że w naszej pobożności jeszcze możemy tam coś dodać. Było takie bardzo jakieś stare opowiadanie, które mi się nasunęło. Po wielu latach nie myślałem o nim. Było królestwo, w którym ludzie żyli bardzo dostatnie, gdzie, jak i u nas, Specjalne monety były bardzo wartościowe, bite w złoto i w srebrze, klejnoty, drogocenne kamienie, różne materiały czy owoce niespotykane gdzie indziej, które miały największą wartość, były w tym królestwie czymś najcenniejszym. Każdy to wiedział i każdy się z tym zgadzał, że to jest coś, co człowiek wytworzył najlepszego i gdy to ma, gdy tym się podzieli, uczyni innych szczęśliwych. Ale kiedyś przybył do nich żeglarz, posłaniec z całkiem innego lądu i opowiedział im o innym królestwie, gdzie wszystko mają, ludzie są jeszcze piękniejsi, między nimi jeszcze piękniej się żyje i jest więcej dobra i wszystkiego, co można sobie wyobrazić, ale powiedział coś też takiego bardzo zaskakującego, że w tym królestwie największy problem jest z jedną rzeczą, której bardzo pragną, ją bardzo lubią, ale nie mogą uprawiać i szukają właśnie miejsc, w których by doświadczyli, że jest ten owoc czy warzywo, a nim była cebula, zwykła cebula. Ten posłaniec przekazał, że wszystko mają, ale szuka właśnie takiego miejsca, w którym by było wystarczająco cebuli, aby zabrać, i zaprosił ich do siebie. Ale oni nie uwierzyli, bo i my byśmy też nie uwierzyli, że cebula może mieć wartość większą niż złoto, niż to wszystko, co oni mieli. I wybierając się, zabrali to, co im się wydawało cenne, o cebuli zapominając. Tylko jeden żeglarz powiedział: a co mi tam, załaduję pół statku, a jak stracę? No, może i stracę, ale spróbuję. I gdy przybyli do tego królestwa jeszcze piękniejszego, okazało się, że rzeczywiście potrzebna im była cebula. Te statki z pieniędzmi złotymi, srebrnymi monetami, klejnotami, owocami, niesłychanymi materiałami były do wyrzucenia, nie miały żadnej wartości, której by się podzieliły, bo tam wszystko było jeszcze piękniejsze, a tylko ten jeden żeglarz, ten niemądry, można powiedzieć, zyskał największy szacunek, bo usłuchał posłańca. Nieraz nie jest łatwo usłuchać kogoś, kto mówi całkiem inaczej niż my myślimy. I chciałbym, żeby i dzisiejsza Ewangelia, nie tylko ta, ale wiele, co mówi Pan Bóg, było widziane jako wartość, można powiedzieć i wartość pieniądza. Wiemy o walutach, że różne miejsca, różne kraje mają inne pieniądze, te przeliczniki są inne. Coś, co u nas może nie być wiele warte, gdzieś będzie majątkiem.
I Pan Bóg właśnie tak pokazuje nam Królestwo Boże, tylko czemu uwierzymy. Bo dzisiaj mówi o czymś nam, co ma majątek i jest najpiękniejsze, największym bogactwem Królestwa Niebieskiego, a u nas nie ma wartości, bo nikt tego nie stosuje. A co to jest? Bądźcie miłosierni. Na naszym świecie miłosierdzie nie ma wartości, jest się przegranym. Czy uwierzymy temu posłańcowi, że gdy będziemy zbierać miłosierdzie tutaj jako walutę niebieską Królestwa Niebieskiego, tam będziemy ubogaceni wszystkim tym, co nam się w głowie nie mieści? Czy powiemy, miłosierdzie jest dla słabych i dla przegranych. My mamy swoją walutę, siłę i pokonanie innych i wymierzenie kary. Czy wierzymy w taką walutę? W tą cebulę niewartą, można powiedzieć, która jest cenna tam, gdzie idziemy, gdzie zmierzamy? Dalej, jak brzmi nasza waluta, nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Czy darowanie i nieosądzanie ma bogactwo tutaj? Ilu z nas chce mieć takie bogactwo? Czy wolimy wydawać wyroki i dzielić inną walutę, która będzie bezużyteczna i tylko nas ośmieszy i odepchnie od Królestwa Niebieskiego, gdzie zmierzamy? Czy niepotępianie, nieskazywanie kogoś na różne kary, te w sercu i te, które mogą się fizycznie dokonać, mają wartość dla nas? Czy powiemy, co, to jest nic. Nic to nie znaczy w dzisiejszym świecie, nic się z tym nie zrobi i do niczego nie dojdzie. Czy odpuszczanie i przebaczanie ma wartość dla nas monety niebieskiej, która sprawi, że dostaniemy się do Królestwa Bożego, czy powiemy, że to dla niemądrych, słabych i głupich? Czy rozdawanie jest naszą siłą i bogactwem, czy naszym przegranym i powiemy nieporadzeniem sobie, bo ktoś mi wziął i on ma, a ja nie mam. To jest waluta Królestwa Niebieskiego. Każde przykazanie, 8 błogosławieństw, które nie mają wartości, są jak ta cebula w tym królestwie, którą nie warto zabierać, bo na pewno nikt jej nie chce, nikt jej nie potrzebuje, a ja wezmę swoje skarby i obdarzę Pana Boga moim złotem. Patrz, ile zrobiłem, ile wygrałem, ile pokonałem i nawet byłem mądrzejszy od Ciebie. Jakby nie ja, Panie Boże, to Ty byś nie istniał. Taką walutę chcemy zabrać do Królestwa Bożego?
A ten posłaniec, ewangeliści, autorzy Pisma Świętego mówią nam, tam się inaczej liczy, inaczej dzieli i zróbcie tak, jak wam mówimy, bo wasze ziemskie bogactwo na nic się tam przyda i sprawi, że nie będziecie mieli ani szacunku, ani uznania, a może i was odtrącą. To jeszcze raz dla przypomnienia, jaka jest ta Boża waluta, która wpuści nas najbliżej Pana Boga, na wieczność, w miłość i w świat przepiękny, jaki nam się tu nawet nie jesteśmy w stanie go wyobrazić i nie śnił. Bądźcie miłosierni, bogaci będziecie, jak Ojciec wasz jest miłosierny. To jest Jego królestwo, On jest miłosierdziem, bez tego nie wejdziemy. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. To jest bogactwo. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie miarą obfitą, a taką też dostaniecie. I ostatnie zdanie i przestrogi, ale i obietnicy. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką i wymierzycie. Amen.